Z drugiego listu do Koryntian. Bo miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus, po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Piękne są te słowa Pawła, który mówi, że miłość Chrystusa go przynagla. To słowo przynagla w oryginale greckim to jest taki czasownik synecho, który można przetłumaczyć też innymi słowami. Przymusza, przyciska, tak jak kogoś przyciska się do muru, żeby coś zrobił. Nie zostawia możliwości. Mówi, że spotkanie z miłością Chrystusa nie zostawia mu możliwości na to, żeby on jeszcze szukał samego siebie, żeby żył dla siebie. Doświadczenie tego, co w jego życiu sprawił Chrystus, który całkowicie za darmo oddał za niego życie, sprawia, że on mówi: ja też nie potrafię stać w miejscu. Muszę to swoje życie, które mi dał Chrystus, przekazać innym. Zobaczcie, jak to widać w Maryi. Ona, kiedy spotkała się z miłością Boga, który ją wybiera na matkę, który znajduje ją gdzieś tam w nieznanej nikomu galilejskiej wiosce w Nazarecie, mówiąc mu tak, nie potrafi ustać w miejscu. Biegnie do swojej krewnej Elżbiety, chociaż jej nikt przecież tam nie woła. Nikt nie mówi jej o tym, że jej obecność jest konieczna. Bo miłość Chrystusa ją do tego przynagla, żeby wyszła pomóc drugim. To jest taki pierwszy owoc, który w człowieku pojawia się, kiedy jest dotknięty miłością Bożą. Nie potrafi ustać w miejscu, idzie ją głosić. Niech Maryja nam uprosi tę łaskę wolności od samych siebie, wolności od egoizmu, gotowości do tego, żeby służyć. Takiego doświadczenia Bożej miłości, która nas też przymusi, przynagli, nie zostawi nam miejsca na życie dla samych siebie, która nas wypchnie ku drugim.